My Little Pony oraz Jak schwytać z serii BAJKI 5 minut przed snem wydawnictwa Harper Kids. Dwie nowości, które ostatnio ukazały się na rynku, bardzo kolorowe i wciągające historie z serii, którą my doskonale znamy i bardzo lubimy i niekoniecznie trzeba je czytać przed snem oczywiście, bo nie są to takie typowo bajki, usypianki czy kołysanki, ale są tu bardzo wesołe, przygodowe historie, króciutkie historie, przepięknie zilustrowane, idealne do czytania przed spaniem, ale nie tylko. Spójrzcie na spis treści. Mamy tutaj historie inspirowane bajką My Little Pony, ale to nie są historie z bajki. Niemniej jednak my bardzo lubimy książki, w których powstają kolejne czy alternatywne przygody lubianych przez nas bohaterów. Ta nowa wersja My Little Pony to jest jedna z ulubionych bajek mojej najmłodszej córki, więc gdy zobaczyła książkę, radości nie było końca. Zaczyna nam się historia od urodzin Sunny. Tak, jak widzicie, po drodze powstał tutaj niemały bałagan, ale Izzy przygotowała prezent, ozdobę do grzywy swojej przyjaciółki. Sunny była przeszczęśliwa z prezentu i koniecznie musiała go wszystkim pokazać, więc razem z Izzy udały się na targi wspaniałości i to był początek przygody z tym natchnieniem właśnie, bo tutaj jak widzicie, no nie do końca ta Izzy udźwignęła to, że zrobiła coś tak przepięknego, no i będzie szukała inspiracji, by zaspokoić oczekiwania fanów. Historia przepięknie zilustrowana i jak widzicie bardzo duże ilustracje. Tekst ma bardzo dużą czcionkę, co sprawia, że jest on idealny dla dzieci, które nauczyły się już czytać i chcą czytać dłuższe książki. Myślę, że sobie doskonale poradzą właśnie z tą fajną, przejrzystą, dużą czcionką, którą znajdziemy w bajkach z serii bajki 5 minut przed snem. Kolejna historia pod tytułem Magia w opałach. Tutaj mamy Hitcha w roli głównej i wszyscy bohaterowie, których znamy z wersji filmowej, pojawiają się w tej książce. Tutaj jest portret księżniczki, przewija się tutaj również hologram Twilight Sparkle, która żyła w czasach przed kucykami, które tutaj widzicie, i tak dalej, i tak dalej. Przepięknie zilustrowana książka z bardzo ciekawymi i wciągającymi historiami, które zauroczą nie tylko miłośników bajki My Little Pony. Książka numer 2, Jak schwytać.
Tutaj znajdziemy różne sposoby na złapanie jednorożca, dinozaura, elfa, potwora, wróżkę zębuszkę oraz syrenę. Są to historie rymowane, mają bardzo kolorowe ilustracje. W pierwszym rozdziale będziemy chwytać jednorożca. Generalnie dzieci będą tutaj próbowały łapać magiczne stworzenia, które no jakby nie patrzeć nie istnieją, lub dinozaury, które już nie istnieją. I tutaj na tych ilustracjach pojawiają się przez cały czas ślady tego łapanego stworzenia, choć na końcu oczywiście dzieci go nie złapią, bo tego jednorożca po prostu nie ma. Ale będą próbowały go łapać i my razem z nimi będziemy przeżywać przygodę. Zobaczcie, jak ona się tutaj skończy. Upaćkani nieźle są lodami. Jak złapać dinozaura? Tutaj będziemy mieć uciekającego tego ogromnego gada. Dzieci, które znajdą ptasie pióro i będą próbowały dojść do tego, gdzie ten dinozaur jest. On tutaj, jak widzicie, jakby też ucieka, one tak to widzą, one cały czas tutaj idą w jego śladzie, robią pułapki, wynalazły nawet robota do złapania tego dinozaura, tam dinozaur zniszczył mamy róże. Ostatecznie jednak stwierdziły, że fajnie mieć robota i już nie będą próbowały złapać tego dinozaura. Następna część bardzo świąteczna, jak złapać elfa, i tutaj tak samo mamy sposoby na złapanie tego niezwykłego, malutkiego stworzonka. Jak złapać potwora, ta historia się troszkę inaczej kończy. Dalej mamy jak złapać wróżkę, zębuszkę. No i tak nam tutaj wygląda książka, w której będziemy razem z jej bohaterami próbowali łapać różne niezwykłe, mniej lub bardziej magiczne stworzenia. Więcej o książkach na blogu. Jak zawsze w opisie do filmu jest link. Bardzo gorąco Was tam zapraszam.